Kiedy w dwa tysiące szóstym roku w końcu poznano jego nazwisko, Szwecja zamarła. Nie dlatego, że sprawca był nieznany, ale dlatego, kim był. Niklas Lindgren, zwyczajny mężczyzna, mąż, ojciec dwójki dzieci, mechanik z lokalnego warsztatu. Człowiek, który przez lata żył obok swoich ofiar. Ten przypadek jest w Szwecji jednym z najbardziej analizowanych przykładów ukrytej przemocy. Zbrodni popełnianych przez kogoś, kto pozornie funkcjonuje bez zarzutów w społeczeństwie. Nie był włóczęgą, nie był psychopatycznym geniuszem, nie miał traumatycznej przeszłości, którą można by obwiniać. Był po prostu jednym z nas i może właśnie dlatego tak bardzo przeraził Szwecję. Po jego aresztowaniu kraj zaczął pytać, jak to możliwe, że nikt niczego nie zauważył? Dlaczego policja przez lata była o krok od rozwiązania, a mimo to go nie zatrzymała? I jaką rolę odegrała kultura ciszy, ta nordycka, powściągliwość, która często sprawia, że ludzie nie wtrącają się w sprawy innych? To wszystko już w nowym odcinku Kryminalnych Opowieści pod tytułem Człowiek z Haga.